Hej! Mam coś dla ciebie.
O, opaska na oczy! Super!
Ale będą jaja. Nieźle się wystraszy.
A! Co? Nie! Zaraz zwymiotuję!
Na bank to wygram.
Ała! Co jest? Ale chlew! Co za świnia tu mieszka? W życiu czegoś takiego nie widziałam. Muszę przemyśleć tę trasę strategicznie. Ej, nie mieszkasz w chlewie!
No, no, spoko.
Słucham? Kpisz sobie? Dość tego. Zaraz mu dam nauczkę. Okej, na pewno się tego nie spodziewa. Ale będzie miał ząka. <laughs> Genialne. To zaczynamy. A! Moja stopa! Mój palec! Ała! Boli! To wszystko przez ciebie!
Że co? Serio? Czy to twój palec? Słabo mi.
<laughs> Ale się nabrał! Tak, na bank wygram ten mecz.
Wow, ale fajna piłka.
Hej, tutaj, podasz?
Oczywiście, proszę. Y, może zaserwuję.
Wow, co za fajtłapa. E, dzięki!
<laughs> Miła dziewczyna. Na co się gapisz? Sio, to moja ławka. Wynocha, powiedziałem. O tak, król życia.
Hm? Co tam się dzieje? Och, znęca się nad biednym fajtłapą. Hmm, chyba mam pomysł. Muszę tylko przykleić do piłki ten sznurek. Zaraz mu dam nauczkę. Halo? Możesz mi podać piłkę?
Ech, dobra, już podaję. Pokażę mu, jak wygląda prawdziwy... Ua! Ua! Ach! Ała! Co jest? Znaczy się, to tak specjalnie. Ojej, ale się przewrócił?
<laughs> No nie, porwał sobie portki. Pasują mu. To dla ciebie.
<laughs> Dzięki za pomoc.
Hm, na płatki wystarczy.
Czekaj chwilkę, zaraz naleję ci pysznego mleczka. Proszę, kochana Kicia.
O, ale słodko sobie usiadła. Zaraz, a gdzie moje mleko? Nic nie ma, to sobie pojadłem.
Ej, uspokój się, bo stresujesz Kicię.
Nie wierzę, że dała jej moje mleko. O, mam pomysł. Zmiksuję te ciasteczka. Dobrze, słodki proszek z okruszków gotowy. Teraz muszę wsypać trochę do miski. Jeszcze kakao. I mleko skondensowane. I ugniatamy. Przyjemne w dotyku. Super, można formować. Wygląda jak prawdziwa. Włożę kilka do kuwety. He, genialne. Zaraz się na niej odegram.
Ach, czego chcesz?
Masz sprzątać po swoim kocie.
Ale myślałam, że ma czysto.
To co to jest? Kocie odchody.
Co? Ble! Co ty wyprawiasz? Zjadłeś? Zaraz zwymiotuję.
Haha, ale się nabrała. Smaczne te kubki.
Dobrze, mam wasze testy. Och, mam nadzieję, że mi dobrze poszło. O, jednak nie. Patrz.
To witaj w klubie.
Och, co ona taka brudna? Nie da się tym ścierać. A wsik! Ojejku! Przepraszam was na momencik. Zostawiła swój telefon na biurku. Mam pewien pomysł. Nie siedź tak! Czatuj przy drzwiach.
A, dobra. Nie ma jej.
Okej, obym zdążyła, zanim wróci. Idealnie! Nigdy się nie zorientuję. Wracajmy do ławki. Dobrze, już jestem. Zadzwonię do niej. Patrz! O, ktoś do mnie dzwoni. Nie mam tego numeru. Może to ważne? Halo? Jest tam kto? Hm, pewnie pomyłka. Z czego się śmiejecie? Przestańcie! Nawet ucho pobrudziła. Piątka!
Uch, źle się czuję.
No, nie wyglądasz za dobrze. Nie wierzę! Impreza!
Co? Impreza? Pokaż. Ale ja jestem chora.
Mówi się trudno.
Kurczę, to nie fair. Chwila. Tak, ta szminka zda egzamin. Hehe, to go oduczy zostawiania mnie samej. O, wraca tu. Muszę ją schować.
Dobra, jak wyglądam? Okej, ktoś tu ma focha.
Tak, wpadł w moją pułapkę.
Ach, teraz można wychodzić. Dobra, widzimy się później.
Haha, życzę udanej imprezy, Lalusiu.
Zróbcie hałas! Ale fajna impreza. Ładna nawet. No hej, spoko impreza, co?
Sorry, muszę już iść.
Co? Twoja strata, mała. Hej, fajna piosenka, co?
Co? Nie, dzięki. Teraz moja kolej. Hej, dotrzymać ci towarzystwa, słodziaku. Podoba mi się twoja szminka. Odważny odcień.
Szminka? O czym ty mówisz?
Popatrz.
A, co jest? Sofia!
Jeszcze nie miał coming outu.
Jakie pranki lubicie wykręcać? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.